Odpadów komunalnych, a więc wywołać skutek przeciwny od zamierzonego.
Streszczać będą się musieli teraz radni przedstawiający swoje interpelacje w trakcie sesji Rady Miejskiej w punkcie interpelacje i wnioski radnych.
Podwyższone opłaty za okresy dawno minione mogą w odczuciu społecznym być odbierane jako swoista kara.
Na ostatniej sesji przyjęto bowiem uchwałę w sprawie ograniczenia czasu wypowiedzi radnych na sesjach w tym punkcie.
Jak wiadomo, z dniem pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku wprowadzono na terenie całego kraju nowy system gospodarowania odpadami, na mocy którego przekazano samorządom władztwo nad odpadami komunalnymi.
Projekt uchwały przygotował przewodniczący Rady Miejskiej Jarosław Klimaszewski. Bezpośrednim impulsem dla przewodniczącego były dwie ostatnie sesje Rady, gdy zgłoszono blisko sześćdziesiąt interpelacji i wniosków.
Wprowadzono powszechną konsultacjach publicznych.
Radni, zwłaszcza opozycyjni z klubu Prawa i Sprawiedliwości, zamiast zwięzłego przedstawienia sedna sprawy, której dotyczyła interpelacja, wygłaszali kilkudziesięciominutowe wykłady, często poparte dodatkowo prezentacjami multimedialnymi, przez co punkt, który zwykle nie trwał dłużej niż godzinę, wydłużał się do kilku godzin.
Czy Urząd Miejski w Bielsku-Białej podjął jakiekolwiek kroki prowadzące do umieszczenia dróg S jeden i B D I na podstawowej liście? Wobec powyższego uprzejmie proszę o udzielenie na Natężenie ruchu na drodze z Bielska-Białej do Katowic wynosić ma ponad sześćdziesiąt tysięcy pojazdów na dobę.
Szczególnie długie interpelacje zgłaszali zwykle radny Puda, radny Łoś, radny Szafarczyk oraz radny Maurycy Rodak.
Materiałowych sprzętowych obrony cywilnej.
To właśnie w trakcie jednej z jego interpelacji dotyczącej funkcjonowania struktur obrony cywilnej w Bielsku-Białej zniecierpliwiony przewodniczący przerwał mu i poprosił o zwięzłość.
W jaki sposób wycofywany jest sprzęt przestarzały i nieprzydatny? Czy w miejsce wycofywanego mienia pozyskuje się środki techniczne, umundurowanie niezbędne do realizacji zadań obrony cywilnej?
Myślę, ponieważ oglądają nas mieszkańcy, że tak długie interpelacje spowodują spadek oglądalności naszej sesji, a chyba nie o to chodzi. Oczywiście to jest moje zdanie odrębne, dlatego apelowałbym, bo jeżeli będziemy tak mało interesujący, nie przez to, bo tematyka jest poważna i jak najbardziej słuszna, ale przekaz medialny no, musi być też jakiś w miarę koherentny. I jeżeli tak to będzie wyglądało, to ja osobiście złożę wniosek o zmianę w statucie miasta, aby wprowadzić ograniczenie czasowe przy przedstawianiu interpelacji.
Zgodnie z przyjętą przez Radę uchwałą przygotowaną przez przewodniczącego, wystąpienie każdego radnego w punkcie poświęconym interpelacjom i wnioskom
Digitalizacja umożliwia korzystanie ze zbiorów bibliotecznych bez ograniczeń związanych z czasem i odległością. W dobie szybko postępującej
Opisuje typowe ogniwa <clears throat> postępowania mające znaczenie w ratowaniu życia, to jest wczesne wezwanie wykwalifikowanej pomocy, jak najszybsze podjęcie resuscytacji krążeniowo-oddechowej, wczesna defibrylacja oraz szybkie wdrożenie zaawansowanych czynności ratujących życie.
nie może trwać dłużej niż sześć minut. Podano przy okazji przykłady miast, w których obowiązuje reglamentacja czasu wypowiedzi radnych. Uchwała w sprawie zmiany trybu wygłaszania interpelacji została przyjęta głosami klubów K W W Jacka Krywulta oraz Platformy Obywatelskiej.
Wnoszę o.
Przeciwko temu rozwiązaniu wypowiadali się radni opozycji z Prawa i Sprawiedliwości oraz radna niezależna Małgorzata Zarębska.
Wojewódzkiego Inspektorów Ochrony Środowiska, nowoczesne doradztwo, duże zaskoczenie.
Radni PiS uważają, że jest to złe prawo i próba kneblowania ust opozycji.
Druga interpelacja dotyczy
Na przykład radny Puda, którego znakiem rozpoznawczym są długie interpelacje, w których zwykle zarzuca władzom miasta
drugiej części uzupełniającej mojej poprzedniej.
Wojewódzkiego Inspektorów Ochrony Środowiska
niegospodarność przy budowie i eksploatacji ośrodka rekreacyjno-narciarskiego na Dębowcu, twierdzi, że jego interpelacje są długie, ponieważ otrzymuje mało merytoryczne i niekompetentne odpowiedzi, które rodzą kolejne pytania.
numer siedemnaście dzisiejszego porządku obrad. Kto jest za? Ma być też szybko zrobione. Tylko że i nie jest to lekkie, muszę powiedzieć,
A co państwo sądzicie na ten temat?
Chyba że przesadzają, powiedzmy sobie, w sposób jakiś taki drastyczny, że ktoś mówi na przykład czterdzieści minut, no jakiś ma, powiedzmy sobie, speech tak zwany.
Znaczy, zależy jaki to jest czas, bo dwie minuty to jest przesada, ale jeżeli mówi tak, że większość chce, to ma prawo przedłużyć, podnosi wniosek o przedłużenie mu dopuszczenie, ale jak ktoś będzie zanudzał całą salę, to ja bym wyszedł, no bo bez sensu.
Mhm. No i słusznie. Aha.
No bo właśnie skrócono do sześciu minut ten czas wystąpień.
Ale to jest w sumie, myślę, niezły czas, sześć minut. Można dużo powiedzieć w ciągu sześciu minut. Można w ogóle wiele zrobić w ciągu sześciu minut, a propos.
No, wydaje mi się, że raczej ograniczony do tego, żeby wszyscy się wypowiedzieli, co chcą powiedzieć, prawda?
Czyli nie powinni raczej mówić po kilkadziesiąt minut, tylko jakoś się starać ograniczyć?
O, no raczej tak, no chyba że y, jest mniej mówców, no to wtedy można, prawda? A je, jeżeli nie, no to tak raczej skrócić.
A czy sześć minut to jest wystarczający czas, żeby się wysłowić?
sześć minut, no troszeczkę chyba mało. <laughs> No przynajmniej z piętnaście, tak gdzieś to by może wystarczyło. No, tak.
Powinni mieć, tak? Czyli dwudziestu sześciu razy piętnaście?
Aż ich tylu jest? Oj, to faktycznie. No to minimum może do dziesięciu.
Mówią, niech mówią, ale niech robią jeszcze w dodatku.
Żeby mówili konkretnie, no. A jak będą gadulstwo uprawiać, to nie ma sensu, nie? No jakieś tam ograniczenia powinny być, no. Rzeczowa rozmowa, no i tyle.
Czy pana zdaniem radni powinni mieć w jakikolwiek sposób ograniczony czas swoich wypowiedzi podczas sesji Rady Miejskiej?
Tak, zdecydowanie.
Nie powinna być bardzo długa, tylko skrócona i zawierająca w skrócie wszystko to, co potrzeba mówić, prawda? Nie zajmować tyle czasu, bo drugi, następny też by chciał rozmawiać, prawda?